Witam wszystkich bardzo gorąco, ja jestem JokeRq, to jest kolejny odcinek serii z Milanu. No i tak, czeka nas spotkanie ćwierćfinałowe w Lidze Europy z Napoli. Ale myślę sobie, że to spotkanie sobie przesymuluję, ponieważ Napoli jest daleko w tabeli, mamy dużą przewagę nad Napoli, więc myślę, że na symulacji spokojnie moi zawodnicy powinni sobie z nimi poradzić, więc no sprawdźmy. I się bardzo pomyliłem, ponieważ przegrywamy 1-0. No cóż, no, taka wpadka, takie wpadki się niestety zdarzają. I teraz czeka nas bardzo, bardzo ważne spotkanie z Juventusem. Jeśli chcemy zdobyć mistrzostwo, no to musimy ten mecz wygrać. Nawet jeśli wygramy i tak będziemy mieć punkt straty do Juventusu, no ale jest ten mecz bardzo ważny. No bo jeśli stracimy w tym meczu już punkty, to bardzo wątpliwe jest, że przegonimy Juventus. Dlatego musimy ten mecz wygrać i dostałem powiadomienie, cieszę się szefowo? O nie, Donnarumma, tak być nie będzie. Gdyby nie to, że to jest mecz z Juve, to bym cię dał na ławce za taki... No za taki tekst. No ale muszę ten mecz wygrać, więc no będziesz grał od pierwszej minuty, masz szczęście. Dobra, czy zrobimy jakieś zmiany? Tak, zrobię zmianę, a mianowicie wejdzie Martinelli za Fatiego. Ostatnio w poprzednim odcinku dobrze się spisał. I czemu tu Krunić gra na prawej obronie? Nie ma kogoś lepszego? Dobra, to za Krunicia wejdzie Mustachi. No Mustachi jest środkowym obrońcą, no ale na ten mecz musi grać na prawej obronie. No dobra, zacznijmy mecz. Mam nadzieję, że zdobędziemy ze starą damą 3 punkty. Hernandez. Dobrze, biegnij. Będzie dośrodkowanie na Haalanda. Szczęsny łapie piłkę. Zielu. Biegnij, Zielu. Dobrze. Teraz może podaj tutaj do Martinellego. Dobrze. I będzie strzał i mamy gola. Pokonuje Martinelli Szczęsnego i prowadzimy 1-0. Popatrzmy na tego gola. Tutaj Martinelli bardzo dobrze się zabrał. Tutaj mógł podać do zawodnika, ale tego nie zrobił. Zdecydował się strzelić. No i podjął słuszną decyzję, bo prowadzimy ze starą damą. I oby tak do końca tego meczu utrzymać ten wynik. Haaland poda do Kesse, Kesse do Haalanda. Haaland poda do Kesse i będzie uderzenie Kesse prosto w Szczęsnego. A może uderzenie Barella. Szczęsny broni. Koniec pierwszej połowy. Prowadzimy 1-0 za sprawą Martinellego. Więc dobrze ten mecz dla nas zaczął. Mam nadzieję, że skończy się dla nas również pozytywnie. Ale nie ukrywam, miło by było, jakbyśmy jeszcze ten wynik podwyższyli.
Wow, dobrze. No nie, nie, nie mówcie, że będzie karny. O matko, na szczęście nie, ale patrzcie, jak blisko było. I na szczęście nad bramką. Haaland. Biegnij, Haaland, biegnij, dobrze, nie daj się skosić. Uderz, Haaland, słupek! Ale Kesse będzie, Kesse uderzał, Kesse! Chyba tu jakiś rykoszet był. No i spalony. Dobra, zrobię zmianę, wejdzie Leao za Haalanda, bo Leao, tutaj może Leao coś ustrzeli. Zobaczymy. Dośrodkowanie Kesse na Hernandeza. I wybijają to. Tu będzie pojedynek Paqueta kontra Barella. Były zawodnik Milanu, tutaj co zrobi? Co zrobi Paqueta nasz? Poda do Wijnalduma, Wijnaldum uderzy, Donnarumma broni z problemami. Tu podaj do Barelli, dobre podanie. Będzie uderzał Barella, niecelnie. Krunić. Kesse będzie uderzał, Kesse i mamy 2-0. Ta bramka nam daje już pewny wynik, pewne zwycięstwo w tym meczu. Wykonaliśmy swoje zadanie. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo broni Donnarumma. Koniec meczu. Wygrywamy 2-0 ze starą damą na własnym stadionie. Wykonaliśmy swoje zadanie i bardzo się z tego cieszę. Jakie wrażenia sprawia Zieliński? Zasługuje na wszystkie pochwały, Polak, rodak kochany. Jesteśmy niepokonani w lidze i czy seria będzie kontynuowana? Mam nadzieję, że będzie, więc powiem, że stać nas na to. Czuję dumę z chłopaków, naprawdę odwalili bardzo kawał dobrej roboty. Czeka na nas mecz ćwierćfinałowy z Napoli, rewanż. Więc powiem wam tak, sprawdzę, jakie mamy mecze jeszcze w kalendarzu i ocenię, czy ten mecz grać. Wiecie co, zaryzykuję i przesymuluję ten mecz, bo ja wierzę w swoich zawodników, że oni odrobią straty na wyjeździe i że wygrają z Napoli przynajmniej 2-0. Więc tak, przesymuluję mecz, ale najpierw wezmę udział w konferencji, żeby ich podnieść na duchu, żeby były jak największe morale, bo wtedy będą największe szanse, że wygrają ten mecz.
Grazie a tutti per essere intervenuti. Possiamo dare inizio alla conferenza stampa.
Czy na Stadion Olimpii macie jeszcze na co liczyć? Póki jest szansa, będziemy się starać. Czy morale waszych rywali leży i kwiczy? Polska, trudny język.
Skupmy się na własnej charówce. Czy zespół utrzyma taką formę? Musimy zachować koncentrację. Pasek morali jest na full. No więc no ja tu już nic nie mogę zrobić. Wszystko w rękach, a w sumie w nogach moich zawodników. No i zobaczmy, czy dadzą radę. I dali radę! 2-1. Martinelli w 113 minucie strzela bramkę na 2-1 i to my, a nie Napoli, przechodzimy dalej do półfinału Ligi Europy. Następny mecz gramy z Parmą. Oczywiście ten mecz sobie przesymuluję. Nie powinno tu być żadnych kłopotów. I tak jest, wygrywamy 3-0. I Fati dostaje tu jakiegoś urazu. Mam nadzieję, że to jest jakiś drobny uraz. Na 6 tygodni, no czyli można powiedzieć, że do końca już tego sezonu już raczej Fati nie zagra. Dodam sobie na trening Pobegę. W ostatnim odcinku przeciwko Napoli bardzo dobrze się spisał, więc dodam go na trening i niech się chłopak rozwija. Kolejny mecz z Torino. U siebie tym razem, więc nie powinno być tu żadnych kłopotów, więc sobie ten mecz przesymuluję. I tak się dzieje, 2-1 minimalnie, no ale wygrywamy. Kolejny mecz z Genoą, ja ten mecz też sobie przesymuluję. Tutaj mają bardzo słabe wyniki ostatnie, więc nie powinno być problemów. I nie ma, aż 6-0 wygrywamy. Martinelli strzela hat-tricka, więc no nie żałuję, że go sprowadziłem w zimowe okienko. I tak, w półfinale czeka nas Borussia Dortmund. Bardzo trudny przeciwnik. I ten mecz sobie rozegram. U siebie zrobię tak, na wyjeździe ten mecz rozegram, u siebie przesymuluję, tak żeby było w miarę sprawiedliwie. Zagram sobie ten mecz. Może zrobię tu jakieś małe zmiany, jeśli są moi zawodnicy zmęczeni. Tutaj De Vrij i Manolas są troszeczkę zmęczeni i Duarte dostał kontuzji, przez co musi tu Saka grać, no bo nie ma nikogo innego, albo Saka może zagra na lewej, a to Hernandez zagra na prawej, może tak będzie lepiej. No dobra, no taki skład wyjdzie na mecz z Borussią i mam nadzieję, że przynajmniej remis tu jakiś padnie. Dobrze, przejmujemy piłkę, Haaland. Tutaj dobrze odegra, dobre podanie do Haalanda, będzie uderzał Haaland! Mamy 1-0. W drugiej minucie już obejmujemy prowadzenie z Borussią. No takiego początku się kompletnie nie spodziewałem. Brandt przy piłce będzie wchodził w moje pole karne. Słupek. Brozović. Dobrze. Kurde, jakie transfery Borussia zrobiła tu: Benzema, Suarez, Zieliński do Haalanda. Haaland, tutaj Haaland traci piłkę, ale nie, wciąż jest przy piłce. Może będzie finesyjny strzał. Haaland! I mamy 2, 2, 2-0. Powiem wam, że takiego początku się nie spodziewałem, kompletnie się nie spodziewałem. Tutaj, żeby dwie bramki już strzelić już w pierwszych 20 minutach, no na myśl nawet nie przeszło. I teraz Martinelli będzie dośrodkowywał na Barellę.
Barella, co tu zrobi Barella? Poda do Krunicia. Krunić uderzy, Krunić broni Burki. Krunić po raz kolejny uderzy Krunić i po raz kolejny Bürki broni. O kurde, Suarez. Co on tu zrobił? Petarda ze strony Suareza, no tutaj Donnarumma nie miał większych szans na obronę. Od słupka jeszcze, no. To będzie ciekawy dwumecz. Poda górą do Haalanda. Haaland dojdzie do tej piłki, Haaland uderzy, ale zgubił piłkę. I koniec pierwszej połowy. Prowadzimy 2-1. Za sprawą dwóch bramek Haalanda. Ło! Kurde, Donnarumma. Krunić, Krunić, no wychodź Haaland, wychodź, dobrze. Dobrze, tu teraz Krunić, biegnij Krunić, ale jesteś za wolny. Uderz, uderz Krunić i broni Bürki. O nie, o nie, Suarez! Dobrze, Donnarumma broni. Borussia nie przycisnęła w tej końcówce. Fabian poda do Mertensa. Jakie kurde transfery porobiła Borussia, jestem w szoku. Dośrodkowanie dobrze. Barella. Ostatnia teraz akcja, kontra. Biglia tu do Leao, Leao poda tutaj do Barelli, tylko on jest za wolny, niestety. I koniec meczu. Wygrywamy na wyjeździe 2-1. No to jest korzystny wynik dla mnie, bo strzeliłem tutaj dwie bramki na wyjeździe, więc żeby Borussia przeszła dalej, też musi strzelić co najmniej dwie bramki na wyjeździe. Więc no, będzie im ciężko i no, dobry wynik załatwiłem na wyjeździe. No nie będę się chwalił, no dobry wynik zrobiłem. No i tak, czekają nas derby Mediolanu. Inter jest na trzeciej pozycji, więc będzie z nimi ciężko. Ja ten mecz sobie rozegram, ale dopiero w następnym odcinku, więc wszystkim dziękuję za oglądanie. Zapraszam do serii z kariery Chelsea. No i co, powoli zbliżamy się do końca sezonu, więc w następnym odcinku albo jeszcze w następnym mniej więcej wyjaśnię swoją koncepcję, jak będzie dalej wyglądać dalsza kariera. Więc dobra, ja się żegnam, trzymajcie się ciepło i cześć!